Siemanko, tu Tata i Małolata. Tym razem ruszyliśmy na zachodnie obrzeża Parku Narodowego Peak District do hrabstwa Staffordshire, regionu znanego z surowego piękna, formacji skalnych i tajemniczych ścieżek prowadzących przez dzikie lasy. To był pomysł na jednodniową aktywną wyprawę z dala od miejskiego zgiełku, z elementem przygody, legend, pięknych widoków i wspinania się po skałach. Ale zanim przejdziemy dalej, zerknijcie proszę do opisu i zostawcie subskrypcję oraz łapkę w górę. To dla Was jedno kliknięcie, a dla nas motywacja do dalszego działania. Z góry dziękujemy. Idziemy. Kurzol. Steki.
Slug.
Co masz?
There's a slug.
No tak, no ślimaków od groma wszędzie, aha.
There's another one. <laughs> Slimaki.
Nic nadzwyczajnego. Będzie ich pewnie jeszcze multum. Zobacz, jakie ładne kwiatki.
Huh?
Tutaj jakie dzwoneczki, widzisz?
Wow.
Ładne, co?
Naszym głównym celem był Lud's Church, czyli malowniczy, wilgotny wąwóz ukryty w lesie Back Forest. To prawdziwa perełka Peak District, długi na ponad 150 metrów, miejscami głęboki nawet na 18, jest pokryty mchem i otoczony ciszą.
Bim bam boom. Let's go.
Jak wejdziemy na górę, to sobie zrobimy przerwę, co? Tatko spróbuję.
There's a blueberry. Yes.
Chyba że to są wilcze jagody. Może nie będę ryzykował. Nie, to są zwykłe jagody, ale nie będziemy jedli. O, tu też są na krzaczku.
Why?
Bo tatko nie jest pewien, wiesz?
There's lots of blueberries.
Bo są też takie jagódki, które się nazywają wilcze jagody i one są bardzo trujące, wiesz? Ale zobacz, tu jest mnóstwo jagód.
Yum.
To wszystko jagodziny. Jestem cały mokry, jakbym spod prysznica wyszedł. Nie wiem, czy to od tego deszczu, czy od poziomu wilgoci tutaj, czy że się zgrzałem.
Dead.
Kanion powstał wskutek osuwiska skalnego w warstwie Roaches Grit i od wieków budzi wyobraźnię. Według legendy spotykali się tu Lolardzi, a niektórzy mówią nawet, że to zielona kaplica z opowieści arturiańskich. Brzmi i w rzeczywistości wygląda to jak z filmu fantasy. Tu jest wszystko takie wet, no, jest wilgotne.
Wet.
Jakbyśmy byli pod ziemią, co? Jesteśmy między skałami. Zobacz, jakie ściany te skalne są zielone. Co masz, szyszkę?
Yeah, it's so lovely.
Lovely szyszka. Zobacz, jak tam jest wysoko. Jakbyś tam spadła, to już byśmy cię nie ten. Nie byłoby co zbierać. Zobacz, jakie tu jest tajne wejście. Chodź, zobaczymy.
No nie, to wróciliśmy tutaj.
Aha, to naokoło przyszliśmy. A, no to już wiemy, gdzie jesteśmy.
Zobacz, jakie drzewo połamane. Widzisz? Chyba wiatr je złamał. To jest ślimak, kochanie.
So cute.
Nie jest wcale cute. To są pasożytki, ślimaczki. Wiesz, takie mamy też na ogródku. Podobne, u nas są bardziej brązowe, ale to z tej samej rodziny. Zobacz, jakie ładne to są kwiatki.
Oh my god. He's here.
Jak jabłko?
Yummy.
Tonik?
Yummy.
Dobre.
Yeah.
Dobra, słodkie jabłuszko. Jeśli szukacie wyprawy z dala od tłumów, ale pełnej wrażeń, to Lud's Church jest strzałem w dziesiątkę. To była wyprawa, która choć tylko na jeden dzień dała nam mnóstwo wrażeń, piękne widoki, świeże powietrze, odrobinę historii i geologii plus porządną dawkę ruchu. My wróciliśmy zmęczeni, ubłoceni i bardzo zadowoleni, czyli tak jak lubimy najbardziej. Dziękujemy za obejrzenie tego materiału. Jeszcze raz zachęcamy do zerknięcia do opisu oraz odwiedzenia naszego bloga. Pozdrawiamy Tata i
Małolata.